Jak widać, do nas przychodzi pomału jesień, jest coraz zimniej, chłodniej, trzeba już zakładać kurtkę z rana, ale to nie o pogodzie. No, z tym, że troszkę wieje dzisiaj wiatr, więc nie wiem, jak tutaj będzie z jakością dźwięku. Jeżeli będzie zły, to po prostu tego nie wpuszczę, jak będzie jakiś w miarę, to, to się puści. Na co zwracać uwagę przed zakupem działki, szczególnie osoby, które kupują pierwszy raz działkę w życiu, między innymi taką jak ja, tak jak ja, ja buduję się tu niedaleko stąd, jakieś dwieście metrów, a tu buduje się mój kuzyn, który jest za granicą i w tej chwili, w tym roku wystawił tylko fundamenty, a za rok będzie znowu sobie tam coś ciągnął. A więc pamiętajcie o pewnej zasadzie jakby takiej, yy, którą każdy powinien zrobić, jak już kupuje działkę. Bo na przykład kupujemy działkę budowlaną, to więc myślimy, że tam możemy wybudować wszystko, co chcemy. Nie, się okazuje, że to nie jest tak do końca. Czyli musimy sprawdzić koniecznie, jeżeli mamy jakąś wizję swojego domu, że to będzie taki i taki, to musimy sprawdzić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, bo tam w tym planie jest wszystko napisane i wyszczególnione, jak nasz dom mniej więcej może wyglądać, czyli jakie ma nachylenie dachu, jaki kolor jest dachu, granice, no tam wszystko jest opisane, napisane i z tamtego miejsca powinniśmy wziąć wypis. To jest najczęściej w urzędzie gminy, jeżeli działka jest na, na, na terenie gminy, się załatwia i to powinniśmy załatwić jakby w pierwszym, na pierwszym miejscu, gdy chcemy kupić działkę, bo, bo y, oczywiście jeżeli nie jest plan, jeżeli nie ma planu, musimy złożyć o warunki zabudowy i tam też zostanie wszystko określone, jaki ten budynek możemy tam wybudować, bo pamiętajcie, że kupując działkę, to nie znaczy, że tam wybudujemy taki dom, jaki wymarzyliśmy sobie. Tu właśnie na przykładzie tej działki inwestor sobie kupił działkę w ubiegłym roku, później projekt, tam nie wiem, czy najpierw był projekt później, czy później projekt, ale sobie wymyślił dach kopertowy, garaż w bryle i antracyt na dachu. A tu się okazuje, że niestety, ale w planach antracytu nie ma. Tu mogą być tylko w kolorze brązu, czerwieni takie dachówki jakby właśnie związane z tradycją tego regionu i, i, i nie wolno tutaj stawiać budynków z antracytem, co ludziom wydawałoby się dziwne. Przecież kupiłem działkę i mogę sobie zrobić co chcę, a niestety tu warunki na to nie pozwalają. Jest tam jakaś opinia, nie wiem, czy to jest architekt, budowlaniec, czy ktoś chyba jakiś budowlaniec, że później zrobi się zmianę nieistotną i sobie zrobisz ten. Ale ja osobiście nie wiem, czy to jest zmiana nieistotna, ale może tak jest, może nie.
Raczej wątpię, bo jednak kolor dachu to jest dość duża różnica. Jeżeli jest to zmiana istotna, to musimy robić na nowo projekt i wtedy też nie dostaniemy pozwolenia, więc jeżeli jest to nieistotna, to możliwe. Jeżeli ktoś tam wie i przechodził coś takiego, to może by coś tam napisał w komentarzach. I tak tu się właśnie stało, bo inwestor nie zajrzał, co jest w planie zagospodarowania. I teraz musi myśleć, a do tej bryły akurat ten antracyt pewnie pasował. A tak trzeba myśleć o jakimś innym kolorze, co też pewnie będzie fajne, tylko wtedy trzeba jakimiś tam innymi wstawkami w innych kolorach jakby dorobić tą elewację. Drugą sprawą, jaka też jest bardzo ważna, to ukształtowanie terenu, a więc nachylenia do drogi czy od drogi, czy to jest wzniesienie, czy to jest spadek na przykład, tak? Tu też y, lepiej, jak jest delikatne wzniesienie, delikatne, czyli tam powiedzmy pół metra nad drogą i później jest płaska działka. To jest najlepsza działka, najpiękniejsza i tak dalej i tak dalej. No tam jeszcze trochę strony świata, ale to tam sobie możemy budynek potem trochę przekręcić w tą czy w tą i też będzie dobrze. Tu właśnie inwestor, kupując działkę, też jak gdyby tak nie do końca zwrócił na to uwagę. Ja jak kupowałem, też tak nie do końca, bo sobie pomyślałem, a jest fajne wzniesienie, tu się troszkę podrówna, tu się trochę zbierze ziemi i będzie fajnie. A to niestety bardzo potem podraża koszty budowy. To niezwracanie uwagi. No tych działek takich równych jest mało, a jak wiadomo, gdzieś tam jedziemy i to jest fajna działka i spodoba nam się, to ją kupimy, znając życie, jeżeli oczywiście mamy kasę, nie? No to, to jest logiczne. Albo ktoś tam może weźmie kredyt i sobie też kupi. I nie zwracamy uwagi na te właśnie ukształtowanie. W tym wypadku inwestor też tak jakby z początku nie zauważył, później już jak był projekt, to się okazało, że ten budynek, chcąc mieć stan zero nad poziomem drogi, żeby na przykład woda nam tutaj nie płynęła, to trzeba podnieść jak gdyby cały budynek do góry. Inwestor nie chciał tu piwnicy, bo tutaj może by się tą piwnicę można by było pokusić, ale bo inwestor chce piwnicę oddzielnie, tam ma dużą działkę, sobie zrobi oddzielnie i z tyłu yy, zasypie jeszcze ją później ziemią, będzie taki jakby oddzielny coś tam. I tutaj właśnie, yy, tu rosły piękne drzewka, znaczy piękne takie samosiejki jak tam, yy, to za zgodą gminy zostało wycięte, ale później jak trzeba było zebrać ziemię, to tam same korzenie było, więc inwestor zdecydował się wybrać wszystko, a rzecz chciał teraz wyżej, ten stan zero, to musiał robić pełen zasyp fundamentów, czyli w środku plus do tego jeszcze obsypać ładnie W koło. Tu poszło tam dokładnie nie pamiętam, ale dwadzieścia pięć wywrotek po spółki na ten zasyp i na te zagospodarowanie terenu wstępne. To jest bardzo wstępne zagospodarowanie, bo później trzeba będzie tutaj jeszcze zrobić jakieś skosy, wiadomo, znowu dowieść materiału, plus trzy dni koparka to zasypywała. Także tu na dzień, na dzień dobry jak gdyby to ten spadek działki od drogi spowodował to, że koszta już bardzo wzrosły. Więc jak ktoś tam robi kosztorys na fundament dziesięć tysięcy czy piętnaście, to też trzeba zwrócić uwagę, bo w tych kosztorysach projektowych, z gotowych projektów, tam nigdy nie uwzględniają ukształtowania. Tam oni liczą to, że to jest działka równiutka, prosta i tam cena na przykład na fundament jest dziesięć czy piętnaście tysięcy. A potem się okazuje, że przy nierównej działce niestety ten kosztorys jest jak gdyby zafałszowany, bo cena jest inna. Tu inwestora ten moment, do tej pory, bez chudziaka kosztował czterdzieści dwa tysiące złotych. Bez robocizny w systemie gospodarczym. Tam może z pięćset złotych jakiś bonus był komuś, znajomemu czy tam koledze na, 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 na. Także to jest też bardzo ważna sprawa, te ukształtowanie terenu. Wyobraźcie sobie, tu czterdzieści dwa tysiące, a dom ma sto sześćdziesiąt metrów powierzchni użytkowej, więc nie jest też jakąś taką hawirą wielką. To jest rodzina dwa plus dwa, więc każdy chce mieć swój jakby oddzielny kąt, każdy pokój, więc dlatego wyszedł dość, dość duży na obecne czasy dom. Także widzicie, jak można pojechać. W projekcie jest tam dwadzieścia tysięcy fundamenty, a tu wyszło czterdzieści dwa i to jeszcze bez chudziaka. Z chudziakiem wyjdzie na pewno czterdzieści pięć albo i do góry troszkę. I co no tu więcej powiedzieć? No można jeszcze zwrócić uwagę na stronę świata, ale tutaj to tak... To już naprawdę musielibyśmy szukać takiej konkretnej działki. I poza tym, czy warto mieć od południowej strony, bo najczęściej u nas się robi południowa strona, to taras. Czy tam warto mieć taras? Nie wiem. Ja mam na przykład od południo, od wschodnio-południowej, ze względu na to, że wiem, że w lato przy gorących latach obecnych, czyli już w maju, czerwcu, lipcu, sierpniu, na takim tarasie po południu nie posiedzimy, bo jest za gorąco, chyba że mamy jakieś duże zadaszenie, które nam daje tam cień. Ale te strony świata to już nie są aż tak mocno istotne, bo tam se możemy troszkę to ponastawiać. Więc takie dwie najważniejsze rzeczy z tego wszystkiego, a więc sprawdzić plan lub złożyć w gminie o, o warunki zabudowy i tam będziemy wiedzieli, czy możemy wybudować ten nasz wymarzony domek, który tam będziemy później sobie budowali, bo się okaże, że wymarzyliśmy taki, czasami nawet już kupimy projekt, a później się okaże, że plany nie pozwalają nam na taki dom. Tak? Tak jak na przykład tutaj nie można by było też postawić domu z dachem płaskim, ze względu na to, że w planach, w planie jest, że dach musi mieć minimum trzydzieści procent. Także to w tym planie jest tam wszystko, jaki dom se możemy wybudować.
Także to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, żebyśmy potem nie mieli problemów, że a, bo chcieliśmy tak, a wyszedł nam inny. No i druga sprawa to właśnie te ukształtowanie terenu, które naprawdę może podrożyć całą inwestycję. Już tutaj przy fundamentach, a później jeszcze dodatkowo przy, przy yy, zagospodarowaniu terenu. Więc dzisiaj tak na krótko, no pogoda niestety nie sprzyja do nagrywania, ja nie mam oddzielnego mikrofonu, więc, yy, więc yy, pewnie tu będą jakieś szumy i zakłócenia. Może kiedyś się dorobię, to sobie kupię. I co, no jest przed siódmą, jadę do siebie na działkę, coś tam trzeba dzisiaj działać, bo dzisiaj przyjeżdża do mnie już glazurnik i będzie coś tam yy, izolował, wyciągał jakieś rogi i tym podobne. Także moim zdaniem to są dwie najważniejsze rzeczy na budowie, na które, na działce, na które trzeba zwrócić uwagę. Także co? Wieje. Na razie, trzymajcie się.